Rozdział pierwszy, zawierający genezę tytułu całej opowieści i szczegółowy opis przygotowań do uroczystości familijnej w restauracji państwa Aniołków. Myliłby się, kto by przypuszczał, że na szyldzie wymienionego w tytule niniejszej opowieści zakładu gastronomicznego przy ulicy Zapiecek widniała dorodna minoga na przybranym zieloną pietruszeczką półmisku. Nic podobnego. Szyld wyglądał banalnie. Na czerwono pomalowanej blasze umieszczony był napis tchnący powagą urzędowego niemal dokumentu. Restauracja trzeciej kategorii z wyszynkiem napojów alkoholowych. Właściciel Konstantyn Aniołek. Koncesja Genowefy Rypalskiej i Wawrzyńca Śmieciuszki. Surowość głównego umieszczonego nad wejściem znaku łagodziły dwa szyldy boczne, których treść opiewała śniadania, obiady, kolacje oraz rzymne i gorące zakąski. Wszystkie trzy godła były dziełem powszechnie cenionego na Starówce mistrza sztuki malarskiej, pana Dawida Kapelana, Bonifraterska 18. Część graficzną reklamy firmy uzupełniały dwie kartki wycięte z brystolu, na których sam pan Aniołek wprawną ręką wypisał pieczeń rzymska i zrazy po nalesońsku z grzybkami. Resztę propagandy załatwiały umieszczone na wystawie oryginały, jako to lśniący pozłocistą skórką dyszek cielęcy, biała kiełbasa garnirowana przysmażaną cebulką lub nacięty w misterną, drobniutką kostkę rumiany boczek pieczony, wszystko to podane na efektownym tle słojów z biało-czerwoną ćwikłą i zielono-żółtymi małosolnymi ogórkami. Oczywiście eksponaty zmieniały.